Ponieważ Jezus mówi, przeto nie bądźcie jak poganie. Nie żyjcie tak jak ludzie spoza Królestwa Bożego. Obywatele Królestwa, nie troszczcie się o to, co będziecie jeść, co będziecie pić, w co się będziecie przyodziewać, czym będziecie jeździć, gdzie będziecie mieszkać. Nie troszczcie się o te rzeczy, albowiem te rzeczy stają się priorytetem wśród pogan, wśród ludzi, którzy nie znają króla, którzy nie żyją w królestwie. Oni żyją swoimi zasadami. Dla nich priorytetową rzeczą jest dobrze zjeść, dobrze się ubrać, dobrze jeździć, dobrze wyglądać, ale nie to ma was charakteryzować, mówi Jezus. W królestwie szukacie najpierw królestwa. Najważniejszą, priorytetową rzeczą jest dla mieszkańców Królestwa Bożego, aby ciągle znajdować się pod Jego wpływem, pod Jego autorytetem, pod Jego mocą, być ciągle poddanym Królowi.